Wielkość. Wiesz, kto jest wielkim? Posłuchaj mnie chwilę. Nauczę ciebie poznawać wielkość nie tylko w mogile, w dziejach lub w niebie. Wielkim jest człowiek, któremu wystarczy pochylić czoła, żeby bez włóczni w ręku i bez tarczy zwyciężył zgoła. Niższym się stawszy, on zawiść poniża, a zawiść w trwały leci i czepia mu znamiona krzyża, wołając: mały! I kłamie sobie, jak kłamała pierwej, gdy on z westchnieniem przyjmuje sławę i niesławę, nerwy, prawdę, sumieniem. Ludzie więc chlubią się, że wielkich znali. Ku temu jedynie, iż nie poznają się na wielkim mali, pierwej aż zginie. Podobnież niedźwiedź pierw trupa zakopie, by dobył z trumny. Lecz to w Syberii, nie zaś w Europie bywa rozumnej.
Cyprian Kamil Norwid. Moja piosenka druga. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsuwać gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczny Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony! Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie. Równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi ówdzie, gdzie któż o mnie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie. Przyjaźni mojej tęskno mi, Panie.
Kamil Cyprian Norwid, Marionetki. Jak się nie nudzić, gdy oto nad globem milion gwiazd cichych się świeci, a każda innym jaśnieje sposobem, a wszystko stoi i leci. I ziemia stoi, i wieków otchłanie, i wszyscy żywi w tej chwili, z których i jednej kostki nie zostanie, choć będą ludzie jak byli. Jak się nie nudzić na scenie tak małej, tak niemistrzowsko zrobionej, gdzie wszystkie wszystkich ideały grały, a teatr życiem płacony. Doprawdy nie wiem, jak tu chwilę dobić. Nudy mnie biorą najszczersze. Co by tu na to, proszę pani, zrobić? Czy pisać prozę, czy wiersze? Czy nic nie pisać? Tylko w słońca blasku siąść, czytać romans ciekawy, co pisał potop na ziarneczkach piasku, pewno dla ludzkiej zabawy. Lub jeszcze lepiej, znam dzielniejszy sposób przeciw tej nudzie przeklętej. Zapomnieć ludzi, a bywać u osób, krawat mieć ślicznie zapięty.